Cześć, dzień dobry. Witamy w naszym studio festiwalowym Anywhere na 47.
Dzień dobry.
Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. Jest z nami Andrzej Saramonowicz, reżyser, producent, scenarzysta, pisarz i myślę, że mogłabym tak wymieniać jeszcze długo, <laughs> ale porozmawiamy dzisiaj przede wszystkim o pana najnowszym filmie, czyli Bejbis.
Kończmy tak, starczy. Tak, miałem dłuższą przerwę, znaczy długą dosyć, bo 11 lat nie robiłem filmu i po 11 latach wracam komedią Bejbis. Jej premiera będzie 21 października. Bardzo się cieszę, że z wielu powodów się cieszę. Oczywiście przede wszystkim dlatego, że wróciłem, bo miałem tę przerwę, pisałem powieści, reżyserowałem sztuki teatralne, ale filmu nie robiłem. I sprawiło mi to wielką frajdę. Mam nadzieję, że też tę frajdę podzielą widzowie, którzy przyjdą do kina.
Też mamy taką nadzieję. A czy tęsknił pan za kinem w tym czasie? No bo to...
Szanowni Państwo, witamy na 47.
O, chwilę przerwy.
Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
Tak.
Myślę, że możemy sekundę poczekać, bo nas zagłuszą niestety.
Projekcja filmu Głupcy w reżyserii Tomasza Wasilewskiego rozpocznie się za 15 minut.
Okej.
Ladies and gentlemen,
No,
No, <laughs> jeszcze.
welcome to the
jeszcze angielski.
Tak.
47th Polish Film Festival in Gdynia.
International jesteśmy dzisiaj.
The screening of Fools, directed by Tomasz Wasilewski, starts in 15 minutes.
Takie uroki studia festiwalowego. Dobra, możemy wracać.
Znaczy, czy tęskniłem za filmem? No oczywiście ja bez przerwy siedzę w filmie, bo coś tam pisałem, żyję filmem, oglądam filmy, więc jakby ta przestrzeń filmowa jest w moim życiu obecna codziennie.
Cały czas.
Był taki moment, kiedy byłem trochę zmęczony robieniem filmów rok po roku i cieszyłem się z tego, że mogę sobie pozwolić na nierobienie filmów.
Mhm.
Potem zdarzyły się różne okoliczności, które spowodowały, że akurat czas, który nie zakładałem, że to będzie 11 lat przerwy, ale życie różnie się układa. Więc miałem pewną tremę wracając, ale po zrobieniu filmu, po zmontowaniu, bo film jest już gotowy, cieszę się bardzo.
Mhm.
Cieszę się bardzo i obiecuję sobie, że nie będę miał takiej długiej przerwy, ponieważ w przyszłym roku mam zamiar zacząć następny film.
A czego się możemy jako widzowie spodziewać po Bejbis?
Bejbis to jest komedia, chociaż ma pewien taki nostalgiczny, sentymentalny wymiar też. Znaczy jest dość ostra, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, ale też ma pewien romantyczny wymiar.
Mhm.
Jest to komedia, którą Wymyśliliśmy z producentem, że ona powinna się dziać w okolicach Bożego Narodzenia i to jest troszkę taki świąteczny film, ale w zupełnie innej estetyce niż na przykład Listy do M. Myślę, że zachowując formy komediowe, ma pewien poważniejszy ton w sposobie relacji z odbiorcami. Dystrybutor reklamuje ten film takim hasłem, że testosteron plus ladies równa się babies. I oczywiście jest to jakieś hasło reklamowe, ale to hasło reklamowe <clears throat> w pewien sposób coś tam opowiada jeszcze, ponieważ i ten sposób dialogowania, i ten sposób pokazywania świata, który pokazywałem w Testosteronie i w Ladies, jakoś w Babies <clears throat> się przeniósł. No bo to są moje autorskie filmy, tak? To są wszystko... Ja się trochę dziwnie klasyfikuję, ponieważ to, co ja uprawiam, jeżeli tak mogę powiedzieć, to jest kino rozrywkowe, czyli przeznaczone dla większej publiczności. Jednocześnie cały czas jest to kino autorskie. Jest to bardzo autorskie kino, w którym jeżeli nie mam spełnionych warunków takich, że mogę napisać co chcę, obsadzić kogo chcę i wyreżyserować w jaki sposób chcę i potrafię, to się w ogóle do tego nie zabieram. Szczęśliwie producent Alessandro Leone w filmie Babies pozwolił mi na to, żebym mógł mieć pełną swobodę.
To duży komfort też.
To jest duży komfort, ale ja po prostu nie umiem inaczej, dlatego że to jest, ja tworzę światy w głowie i oczywiście jestem świadom tego, bo przecież produkowałem filmy i te filmy miały ogromną publiczność i produkowałem je za prywatne pieniądze, więc brałem też odpowiedzialność za cudze pieniądze, więc zdaję sobie sprawę z tego, jakie warunki powinny być spełnione i nie wystawiam tych, z którymi pracuję i którzy mi powierzyli i swoje pieniądze, i nadzieję na to, że ja nagle w autorskim kinie zrobię coś, co będzie tylko i wyłącznie moim szaleństwem, a nie będzie spełniało pewnych wymogów komercyjności. Natomiast oczywiście staram się, żeby to w ramach tej przestrzeni, którą jest kino rozrywkowe, było moje własne i żeby to była moja wizja świata i bardzo pilnuję, żeby <clears throat> nikt mi w tym nie przeszkadzał i nie narzucał się z niczym.
Co było inspiracją dla Babies tego wątku też późnego rodzicielstwa, które wydaje mi się, że jest trochę niedoreprezentowany w ogóle w polskiej kinematografii?
Znaczy, pomysł był aż tak banalny, znaczy punkt wyjścia był tak banalny, że nie jest wart wielkiego opowiadania, ale opowiem. Alessandro Leone, producent Włoch, Zadzwonił do mnie, mówiąc, że kupił prawa do filmu, do zrealizowanego filmu już we Włoszech, który się nazywa Figli, czyli Dzieci, i że chciałby, żebym zrobił remake tego filmu.
Mhm.
Ja odmówiłem, bo powiedziałem, że ja nie robię remake'ów, a przynajmniej nie w takim stylu, w jakim na przykład remake'owano Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie, gdzie to prawie było 1 do 1, tak, przepisane.
Mhm. 1 do 1.
Mnie to w ogóle nie interesuje jako twórcę.
Szanowni Państwo, witamy na 47.
<clears throat> Ach, przerywają nam, ale
Festiwalu Polskich Filmów
No
dobrze, będę się
Fabularnych w Gdyni.
niestety.
Projekcja filmu Krucy w reżyserii
przedzierał przez festiwal.
Tak.
Tomasza Wasilewskiego rozpocznie się za 10 minut.
Więc powiedziałem, że mnie to nie interesuje.
Ladies and gentlemen, welcome to the 47th Polish Film Festival in Gdynia.
I Alessandro mnie namówił, żebym mimo wszystko obejrzał film. Ja obejrzałem ten film
The screening of Fools, directed
Mhm.
i to, co wydawało mi się w nim ciekawe, to jest właśnie sposób pokazania problemów rodzicielskich ludzi, nazwijmy to w średnim wieku, tak?
by Tomasz Wasilewski, starts in 10 minutes.
W średnim wieku, czyli po 40, którzy mają już pewien status społeczny, pewną zamożność, a mimo wszystko to rodzicielstwo w średnim wieku przynosi pewne problemy. Zwłaszcza, że, jak mówi jeden z bohaterów filmu, w przypadku rodzicielstwa 1 plus 1, tak, czyli dzieci, to nie jest 2, tylko 11.
Tylko 11.
Jest taka skala trudności. I wydawało mi się to ciekawe, bo my oczywiście w Polsce dużo mówimy o tym, że jest słaba dzietność, przecież jest legendarne 500+, które nie spełniło jako program społeczny stawianego sobie celu tego podstawowego, jakim jest zwiększenie dzietności, bo ta dzietność spada. No i zastanawiałem się, dlaczego tak jest. I postanowiłem opowiedzieć to na przykładzie pewnej pary z dużego miasta, dobrze sytuowanej, czyli klasy średniej, raczej inteligenckiej, ale to jest mój świat, który dobrze rozumiem i dlatego o nim chcę opowiadać.
No to jest też autentyczne w tym momencie.
Znaczy, nie wiem, mam nadzieję, że to będzie autentyczne, że ludzie odbiorą to jako autentyczne. Ja po prostu wydaje mi się, że ta warstwa społeczna, jaką jest inteligencja, czy też klasa średnia, taka wyższa klasa średnia, ale z pewnym inteligenckim fundamentem, ona jest zdecydowanie niedoreprezentowana w kinie polskim, co zresztą widać po festiwalu w Gdyni, gdzie prawie się w ogóle o tym nie opowiada.
Mhm.
I no to ja będę takim Mohikaninem ostatnim, który się zwraca do tej publiczności i mówi, ja chcę na sposób taki, jaki umiem, pokazać was, czy siebie też w przestrzeni kinowej.
Mhm. To wydaje mi się też ciekawe pod kątem takim, że ta klasa średnia, nawet jak jest reprezentowana, to jest bardzo stereotypowo ukazywana. I to raczej, dokładnie, tak raczej krytycznie.
I krzywdząco też, tak? Znaczy, oczywiście, bo znaczy, pomijam filmy, które w ogóle, jest część filmów, które jakby bazują na silnej stereotypizacji i nie wychodzą poza nią. No to jest dużo takich średnich filmów. Nie mówię, że tutaj, tylko mówię w ogóle.
Tak.
Natomiast oczywiście też jest tak, że jest część produkcji polskiej filmowej, która w jakiś sposób pochylając się nad tym, co się w publicystyce nazywa wykluczonymi, wskazuje na przykład przestrzeń liberalną jako taką główną, tak, czyli też inteligencką, jako główną przyczynę nieszczęścia. Ja to widzę trochę inaczej. Mało tego, wydaje mi się, że jeżeli, zwłaszcza po 2015 roku, jeżeli jakaś warstwa społeczna jest, możemy o niej mówić, że to są wykluczeni, to to jest polska inteligencja.
Teraz nie mogę nie zadać tego pytania, które mi przyszło od razu do głowy, jak się przygotowywałam do wywiadu i właśnie jest związane też z częstymi komentarzami społecznymi, politycznymi. Czy nie chciał pan nakręcić filmu, a może ma pan w planach, który no nie będzie komedią, tylko będzie bardziej bezpośrednim komentarzem politycznym i odzwierciedleniem poglądów, które jednak chętnie pan wyraża?
Wie pani, zawsze z tego typu refleksją jest problem, że ona, na przykład refleksja publicystyczna bazuje na pewnej szybkości reakcji. Natomiast film, nawet zrobiony bardzo szybko, on trafia po roku, to jest rekord świata, tak?
Już jest trochę nieaktualny tak naprawdę.
Tak. I on zazwyczaj, jeżeli się odwołuje do bardzo konkretnych rzeczy, to się szybko dezaktualizuje, więc trzeba szukać jakichś uniwersaliów. I ja wierzę głęboko, i tak się starałem zrobić też Bejbis, że on, pokazując życie pewnej
Szanowni Państwo, witamy na 47.
życie rodziny
Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Projekcja filmu Głupcy w reżyserii Tomasza Wasilewskiego rozpocznie się za 5 minut.
polskiej, wielkomiejskiej, też opisuje świat i ten świat się składa i powiedziałbym w takiej przestrzeni superliberalnej.
Zapraszamy do zajmowania miejsc. Ladies and gentlemen, welcome to the 47th Polish Film Festival in Gdynia.
Jest tam też jakaś przestrzeń progresywna bardzo, uosobiana przez nastoletnią córkę, ale też nie tylko.
The screening of Fools, directed by Tomasz Wasilewski, starts in 5 minutes. Please take your seats.
No tak, jest cały przekrój pokoleń tak naprawdę.
I jest też taki, powiedziałbym, konserwatyzm, czy też nawet powiedziałbym, bo ja nie jestem specjalnym krytykiem konserwatyzmu, uważam, że w nim jest dużo dobrych rzeczy, ale taki wulgarny konserwatyzm typu właśnie Polska po 2015 roku, tak?
Radykalny.
I ja jakby chciałem pokazać też, jak w tym melanżu, tak? W takim świecie troszkę, przepraszam, że przywołam tutaj Szekspira i Romea i Julię, tak? Ale my ciągle jesteśmy uwikłani między jakichś politycznych Capuletich i Montekich. I te uwikłania są tak silne, że determinują życie ludzi. I o tym też jakoś chciałem opowiedzieć.
Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja filmu i dziękujemy bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję i ja tak, bardzo chciałbym Państwa zaprosić do kin od 21 października.
I zapraszamy 21 października.
Zerkam tak, dlatego że jest tutaj tak dużo kamer, że nie wiem, w którą patrzeć.
Tak, jest tak dużo kamer, można patrzeć na wprost po prostu. Dziękujemy.
Dziękuję.